Yo, siemano, z tej strony Maciek, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Ziomeczki. Gramy dzisiaj sobie w Murder Mystery, ale jesteśmy bardzo świeżo po turnieju Bedwarsowym, także słuchajcie, jest właśnie taki Bedwarsowy klimacik, a ja tutaj wjeżdżam z Murder Mystery i to tym podwójnym. Py- Spytacie dlaczego? Dlatego, bo słuchajcie, po prostu chcę tak trochę ochłonąć i pogadać z wami właśnie o tym turnieju, bo naprawdę działo się bardzo wiele. Dlatego pomyślałem, że Murder Mystery będzie spoko, ponieważ dawno nie było. To jest ten podwójny tryb, gdzie mamy dwóch innocentów, a raczej... Yy, Innocentów mamy więcej, Macioch, co ty gadasz? Yy, mamy tutaj dwóch morderców oraz dwóch detektywów i naprawdę tutaj jest mega, mega ciężko, ponieważ oni po prostu, ci mordercy, cały czas atakują i nie da się tutaj przejść. Jeżeli jeszcze nie graliście, tutaj to musicie spróbować, bo różni się to bardzo od tych zwykłych Murder Mystery. Pamiętajcie, że jeżeli taki odcinek wam się spodoba, to łapa w górę i subskrypcja, ponieważ odcinki są codziennie. I gościu, tutaj mnie ktoś goni, chyba ja uciekam. Słuchajcie, próbujemy dobić sto tysięcy subów do końca roku, także każdy subik jest ważny. Z waszą pomocą na pewno to się uda. Ja tutaj sobie zbiorę golda. I co wam chciałem powiedzieć właśnie o tym turnieju? No słuchajcie, tak jak pewnie już wiecie, Abra i Wojtek razem z Agentixem i Elvisem grali tam sobie razem, my nazywali się... O nie! O nie, gościu, jak tu jest ciało, to znaczy, że jest niedobrze. Nerdy Nation. I co tam się działo? No słuchajcie, naprawdę mega fajnie. Yy, zaczęli od pierwszego meczu. Oczywiście każdy wygrany, bo, no, no bo wy, wygrali turniej. I mam nadzieję, że wam się to podobało, bo ja naprawdę nie spodziewałem się, że będzie to aż tak fajnie wyglądało. No i słuchajcie, szybkie info dla wszystkich, którzy... O, wygraliśmy! Nice, udało się! Słuchajcie, chciałem powiedzieć, yy, podziękować każdemu, kto tam był, kto chciał zbić piątkę, zrobić zdjęcie, poprosić o autograf. Jeżeli komuś nie byłem w stanie dać autografu, czy czegokolwiek, po prostu musiałem pominąć, to z całego serca przepraszam, ale naprawdę wszystko się tam działo dosyć szybko, ponieważ yy, pamiętam na przykład, na przykład taką sytuację, że tuż przed meczem półfinałowym ja leciałem na trybuny, żeby oglądać chłopaków i kilka osób się zebrało. Jeżeli kogoś tam pominąłem, to bardzo przepraszam, ale po prostu ja tam byłem głównie po to, żeby wspierać chłopaków tak mentalnie, żeby być przy nich. No i tyle. A od chłopaków, słuchajcie, mogę jeszcze powiedzieć, że yy, to wiem, że dosyć sporo osób yy, oni niestety musieli pominąć, ale pamiętajcie, że oni tam głównie byli po to, żeby grać. A takie rozdawanie autografów naprawdę rozprasza, rozkojarza, no bo gościu, przez godzinę, jeszcze przed pierwszym meczem, przez godzinę chłopaki stali i rozdawali właśnie autografy. Także wiecie, cały czas nowa twarz, cały czas trzeba zagadać, uśmiechnąć się do zdjęcia, to naprawdę potrafi rozproszyć, rozkojarzyć, a oni tam byli głównie, żeby grać. Ja oczywiście tego czasu miałem więcej i starałem się naprawdę każdemu poświęcić chwilę. Mam nadzieję, że to się udało, jeżeli nie, to z całego serca przepraszam, ale gościu, nadrobimy to na spokojnie.
Uff, a tymczasem mamy pięć procent szansy na bycie detektywem albo mordercą, także nie najgorzej, nie najgorzej, gościu. W ogóle napiszcie, czy byliście na tym turnieju, czy udało wam się mnie spotkać albo chłopaków. I czy wam się podobało? No, ja mam nadzieję, że tak, mi się naprawdę podobało. Oczywiście organizacja na początku nie była idealna, ale koniec końców wyszło całkiem spoko. Chłopaki wygrali, naprawdę pełna dominacja. No i gościu, to jest to. Na kolejną edycję nie wiadomo kiedy będzie, postaram też się przygotować, bo wiadomo, no. To naprawdę trzeba być mega dobrym graczem. Jak na razie to ja jestem noobkiem. I w Murder Mystery ledwo co sobie radzę, ale spoko, ogarniemy temacik. Czy słuchajcie, tutaj jakieś żelazo jest? Halo? Halo, no nie ma, no nie ma, a szkoda, bo bym sobie, słuchajcie, taki mieczyk to ja bym sobie przygarnął. Nie! Czy co jest? On ma miecz? Nie, on ma karteczkę. Wow, o, ja myślałem, że on ma mieczyk. Oj, najgorzej, ale słuchajcie, jeden morderca już nie żyje, nice. Jednego mordercy już nie ma z nami, także mamy tutaj naprawdę spoko sytuację. Ue. Ej, tu jest ziomek! Yy, uciekamy, uciekamy. Nie przyjrzałem się dobrze, jaki miał skin, ale tu jest koleś z łukiem, także ja tutaj się czuję bezpiecznie. Eluwa, gościu, tam jest morderca! To nie jest morderca, ta dziewczyna to nie jest morderca. Dobra, uciekamy sobie od nich, oni nie ogarniają tematu. W ogóle co to jest za mapa? Halo, ja już tutaj byłem. Masakra. W sensie... <gasps> A jakbym sobie tu wszedł? O, gościu, dzień dobry, dzień dobry, tutaj z łukiem. Oj, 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 tutaj z łukiem to ja bym naprawdę się pobawił. Patrzcie, jak tu mogę sobie skakać. Najsik, patrzcie. I drugi raz wygraliśmy, słuchajcie. Jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki z tego trybu gry, trybu gry, napisałem trzy razy G, spoko, to wiecie, że ja tutaj mam naprawdę mega przypał. Ja tutaj zawsze umieram jako pierwszy, po prostu w trzeciej sekundzie, w piątej sekundzie. Jest tutaj najgorzej, a na razie idzie nam przewybornie, także jest powód do szczęścia. No słuchajcie, może to jest taki flow po tym turnieju. Tak jak wiecie, ja nie grałem, ale i tak po prostu trzeba było wspierać chłopaków na kolejną edycję, bo już kilka osób się wczoraj pytało. Na kolejną edycję mega chciałbym się przygotowa- przygotować. No i znowu jestem niewinny, jakim cudem? Łe. Schowam się w, w łazience i, i halo, i mnie nie ma. Proszę tu nie zaglądać. Nie, no dobra, słuchajcie, lecimy, bo ten gold sam się nie zbierze. I jeszcze kończąc, kończąc chciałem powiedzieć, że na kolejną edycję bardzo chciałbym się przygotować, no bo to jest jednak super sprawa mieć taką drużynkę i sobie grać. No ale tu słuchajcie, wiele godzin grania w Bedwarsy przede mną, no samo to się nie nauczy, no. No i co, no chłopaki naprawdę fajnie wypadli. Na początku mogę tak powiedzieć od tyłu, bo ja cały czas z nimi byłem, jak się przygotowywali w takim specjalnym pokoju i tak dalej. Był stresik, słuchajcie, na początku nie szło to dobrze, bo oni mieli nie swoje, nie swoje sprzęty i to po prostu nie wyglądało tak, jak powinno. Co? No oczywiście i morderca mnie załatwił, no najgorzej. Ale potem, potem to już po prostu nabrało kolorów i było lepiej po prostu. To już wyglądało dużo, dużo lepiej i Koniec końców, no wygrali turniej naprawdę bez większych problemów. Całkiem spoko, całkiem fajnie, naprawdę przyjemnie się takie coś oglądało. Ich meczyki zdecydowanie były najlepsze. Jeżeli byliście, to sami wiecie, że pozostałe teamy grały mecze po trzydzieści czterdzieści minut, w ogóle siebie nie atakowały. To były naprawdę mało ciekawe mecze, a ja jestem znowu niewinny. Mm. Nie, nie podoba mi się to, słuchajcie, zbieramy sobie golda, ale naprawdę przy tylu procentach szans na bycie mordercą albo detektywem, no powinienem tutaj być kimś więcej niż tylko niewinnym. Halo. Czy ta gierka się popsuła? Czy ona specjalnie daje mi innocenta, żebym po prostu mógł tutaj się wygadać? No nie wiem, no nie wiem, ale wolałbym naprawdę coś tutaj zmienić. No słuchajcie, no jak na razie sobie biegamy. No i tyle. Lag ktoś napisał. Nie ma lagów, gościu, weź tam, wewe gościu. Nie ma żadnych lagów. Yy... Właśnie, słuchajcie, bo na tej mapce jest miejsce, gdzie można kupić T N T. Tylko że nie mam pojęcia, gdzie to jest. Ej, poszukamy go sobie, słuchajcie, szukamy T N T na Murder Mystery. Wiem, że na tej mapie można kupić u takiego jednego gostka. Ale, ale nie, nie ma go tutaj. Jakoś go nie widzę, halo. Czy tutaj ktoś jest? Jakieś łóżeczka tutaj są? No nie ma nikogo. Mm. Ale za to golda mamy. O, dzień dobry. On ma miecz! Goni mnie ziomek z mieczem! Nie, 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 nie! Przecież on może strzelać, on może rzucać tym mieczem. Halo, uciekamy szybko. What the... Czy on dalej mnie goni? Tak! Załatwił ją! Ej, dobra, wbiegamy do środka, wbiegamy do środka, wbiegamy do środka. Dobra, dobra, dobra. Czy on dalej mnie goni? Nie wiem, ale słuchajcie, wybiegnę sobie tędy. Nie! Dobra, dobra, jest jakieś wyjście. Gdzie jest ten ziomek? Tu jest ziomek z łukiem. Ej, wait, co tu się dzieje? Halo? Halo? Tu jest ziomek z... No strzelaj do niego! Masz konia, strzelaj do niego! Nice! Ej, morderca załatwiony, idealnie, a ja mam łuk teraz. Okej, mamy łuk. Mamy łuk. Ej, teraz jest całkiem spoko. Dobra, chowamy łuk. Chowamy ten łuk, halo, proszę schować łuk. Biegnę sobie za tym kolesiem, co ma... Dobra, słuchajcie, i na razie nic nie ma, a już mam kolejną strzałę, nice. Czy to, to tak działa, czy nie? Teraz, słuchajcie, jestem detektywem. Tyryryryry, inspektor Maciu. I wygraliśmy, nice! Ej, miałem łuk, ale się na nic nie przydał, kurczę, szkoda. Ale widzę, że kolesie naprawdę sporo tutaj ogarnęli. sześć fragów, siedem fragów, całkiem nieźle. Słuchajcie, lecimy sobie z kolejną areną. Co tu się działo, ej? I może tym razem przynajmniej będę mordercą. Nagramy odcinek, proszę. O nie, ktoś napisał, ja właśnie nagrywam, gościu, pozdrawiam cię. Ale nie znam cię, szczerze mówiąc. Nie graliśmy razem w Bedwarsy. Bo ja kojarzę tutaj ludzi na Hypixelu po tym, jak gram w nich, z nimi w Bedwarsy. Słuchajcie, czternaście procent szansy. czternaście, jeśli nie teraz, to nigdy. I jestem detektywem drugi raz, nice. Dobra, słuchajcie, jestem detektywem. Oczywiście lepiej być mordercą. Wiadomo, to jest ciekawsze i łatwiejsze. A detektyw to jest naprawdę odpowiedzialna tutaj fucha.
Ale poradzimy sobie. Inspektor Macioch tutaj będzie działał. Gościu, dobra. Tutaj jest naprawdę ciężki tryb i naprawdę tutaj ci mordercy zaskakują. Także trzeba być czujnym dla dosłownie każdego. O, na przykład dla takiego różowego pana. A czemu ty masz? O nie, goni mnie, goni mnie. Czy on mnie goni, czy nie? Hej. E, dobra, boję się go, po prostu ucieknijmy, słuchajcie. Detektyw ucieka, ale spoko, poradzimy sobie. Okej. Nie, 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 tu jest, tu jest morderca, bo tutaj łuk upadł. O ty gościu. Dobra, słuchajcie, tutaj się dzieją dziwne rzeczy. Jeżeli ktoś do mnie podbiega, no to ja wiem, że idzie do odstrzału. Klepią się, klepią się gdzieś tam. Łuk był upuszczony dokładnie w tym miejscu. Mm, dobra, wejdziemy sobie na górę. O, to jest miejscowa dopiero. Wbijamy sobie na górę i tutaj będziemy sobie spektować ludzi. Ue, ue, ue. O, na przykład tego pana. Dzień dobry, czy ja chcę ciebie załatwić? Nie, ciebie nie chcę załatwić. Dobra, ryzykujemy, ale go się nie boję. Spoko, czy tutaj jest ktoś, kogo chcę załatwić? <gasps> Spadłem! Dobra, gdzie jest łuk upuszczony? Gdzie jest łuk upuszczony? Yy, tutaj, dobra. Dobra, dobra, słuchajcie, cały czas słyszę, że się koście... No jakim cudem mnie załatwił? Gdzie on był niby? Halo? Czy to był ten koleś za mną? Niemożliwe, no nie. Ej, jestem detektywem drugi raz, patrzcie. Ej, dodało mnie od razu, jestem detektywem. Wow! Dobra, to słuchajcie, to jest y, taka, rozumiem, że gra mi daje szansę rehabilitacji, żebym po prostu się odkuł. Teraz lecimy po morderców, będziemy strzelać do każdego. Ej, do ciebie, gościu, będę strzelał. Łe. No dobra, może, może nie. Mo, może nie, ale trzeba uważać. Trzeba uważać na nich. Elóweczka. Dobra, jednego mordercy już nie ma. Okej, teraz słuchajcie, jakim cudem ja mam znaleźć drugiego? Jest dwadzieścia jeden osób. Oprócz mnie dwadzieścia i jedna z nich jest tylko zła. Ja tutaj naprawdę nie mam innej taktyki niż bieganie. Ej, czy to jest... Czy on miał miecz? Czy to był taki lag? Halo? Będziemy go gonić teraz. O, chodź tu, wariaciku, chodź tu, chodź tu, ja cię będę gonił przez całą mapkę. Łe, tyryryryry, inspektor Macioch. Nie, on zbiera golda, także chyba, chyba jest czysty, słuchajcie, tak mi się wydaje. Ja bym sobie na górę wbiegł. Zazwyczaj na górze oni się kitrają, ci, wiecie, źli. Ci podejrzani, że tak powiem. Także lecimy sobie tutaj na górę, wejdziemy. I z góry na pewno będzie łatwiej nam to obserwować wszystko. Elóweczka, elóweczka. Teraz ja widzę, co jest na dole. Siemano. Halo? Czy tamten ziomek miał mieczyk, czy mi się wydawało? Tylko jak się tam teraz przedostać? Tędy?
Kurczę, nie, nie tędy, no to jak się tam przebić? Nie znam tej mapy tak dobrze. Ej, nikogo tutaj nie ma, patrzcie. Cały czas morderca sobie y, załatwia kogoś. Cały czas. Powolutku. Ej, tam jest ziomek z łukiem, ja tam idę. O, i lecimy tam. Bo to jest mój brachol. Ej, jak tam przejść? No nie. No i co? Morderca mnie załatwił. No jakim cudem? Ej, to mi się nie podoba, słuchajcie. W takim razie ja sobie wychodzę do lobby, bo po prostu mam tego dość. Turn this off. Halo, ten. Wychodzimy sobie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Taki... Halo, no proszę wyjść. O, nareszcie wychodzimy, słuchajcie, taki pogadankowy o turnieju. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli byliście na turnieju, to mam nadzieję, że zbiliście piątkę. Jeżeli nie, to wybaczcie. Mam nadzieję, że turniej wam się podobał. Gościu, łapeczka w górę, subskrypcja, bo tutaj odcinki są codziennie, dobijamy sto tysięcy. Dzięki za oglądanie, do następnego i yo!